Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o małżeństwach międzynarodowych, o tym, które pary najlepiej się sprawdzają, zwłaszcza między, w sensie no, jeśli chodzi o połączenie Japończyków z różnymi innymi państwami. Czy faktycznie Japończycy najczęściej dobrze dogadują się z innymi krajami azjatyckimi, tak jak na przykład z Koreańczykami, czy z Chińczykami, czy może właśnie wręcz przeciwnie, wciąż mają do siebie jakiś żal i nie wychodzi to najlepiej. O tym mniej więcej dzisiaj. Mam nadzieję, że statystyki, które wam tutaj pokażę, może nie przydadzą się, ale będą dla was interesujące. Partnerem dzisiejszego filmiku jest Saily, czyli aplikacja, dzięki której nie musicie się martwić o internet za granicą, ponieważ ta aplikacja działa w ten sposób, że możecie sobie wykupić odpowiednie karty eSIM. Ja teraz przez 2 tygodnie używałem Saily w Japonii, oprócz Japonii oczywiście jest ponad 150 różnych innych krajów, więc no można powiedzieć praktycznie, że na całym świecie internet zapewnia jedna aplikacja. Oczywiście są bardzo różne pakiety w zależności od potrzeb i nie musimy nigdzie wychodzić, ponieważ jeszcze zanim wysiądziemy z samolotu, już będziemy mieli aktywny internet, który z mojego doświadczenia działa naprawdę bardzo dobrze. YouTube, social media, wszystko w zasadzie działa płynnie i nie mam żadnych zastrzeżeń. Wybaczcie, jeśli słyszycie cykady, ale taka jest pora roku. Ja akurat lubię ten dźwięk. A no i oprócz zaoszczędzonego czasu można zaoszczędzić też sporo pieniędzy, ponieważ na przykład sprawdziłem, ile kosztuje taki, wiecie, właśnie internet, który można kupić na lotnisku i za 2 tygodnie wychodzi to jakieś 186 zł, tak, nielimitowany internet. Ja teraz wydałem 10 giga i zapłaciłem 63 zł. Oczywiście gdyby mi brakło tego internetu, to po prostu mogę dokupić. W skrócie, jak zainstalować sobie kartę SIM? Bardzo prosto, tylko 3 kroki. Po pierwsze, trzeba kupić pakiet, który nas interesuje. Po drugie, trzeba zainstalować kartę SIM na swoim telefonie, a po trzecie aktywować. Aktywować polecam zaraz przed wylotem, tak żebyście właśnie po wylądowaniu już mieli sprawny i działający internet.
Wbijaj na saily.com/Hyodo i zgarnij 15% zniżki na pierwsze zamówienie.
Dobra, idę teraz, bo jestem już pod hotelem. Bardzo, bardzo sprawnie się tutaj doszło. Wybaczcie, że to będzie taki może nie do końca tylko i wyłącznie o tematyce dzisiejszego filmiku, ale no przy okazji jeszcze podróżuję, ponieważ już niedługo wracam do Polski. Tym razem wypróbuję bardzo ciekawy hotel. Wygląda to dla mnie trochę jak GH, Gabriel Hyodo, jak moje inicjały, ale jest to 9 Hours. Kiedyś mojemu tacie się mogło pomylić, ale powiedział, że kiedyś 9 Hours było, na tym polegało, że tylko przez 9 godzin mogło się korzystać. Ale to podobno jest bzdura. Men only jest napisane, to dobrze. Z chłopakami jest zawsze najfajniej. Jeszcze jedna mała niespodzianka tutaj mnie czeka. Sumimasen. Wow. 今からどうする？手伝いましょうか？イサムさん、働かせてください。
<laughs> ありがとうございます。 Moje ulubione, co można kupić w Family Marcie. Onigiri tylko ze solą, herbata z cytryną, witaminki i hamburger z przepysznym mięsem Famichiki.
Jest automat ze wszystkimi potrzebnymi rzeczami, golarka, zatyczki do uszu, jakby inni chrapali, ładowarki, dodatkowe gumki do włosów lub szczoteczki do zębów. Hotel jest bardzo nowy i świeży, ponieważ jestem akurat w tygodniu, w którym jest otwarcie właśnie tego hotelu. Dosłownie 3 dni temu był pierwszy dzień. 9 Hours Shinagawa. Znajduje się bardzo blisko stacji, dużej stacji Shinagawa, co jest super wygodne. Dostaje się oczywiście ręczniki, szczoteczki do zębów, kapcie, dużo miejsca, żeby się ogarnąć, szerokie prysznice, no i kapsułki, które są wygodne i takie trochę futurystyczne.
Jakby co, to znajduje się właśnie w dzielnicy Asakusa, gdzie zazwyczaj jest mnóstwo turystów, ale teraz jest okres Obon, z tego oczywiście też nagram filmik i nie ma zbytnio ludzi. Co ciekawe, wszyscy wyjechali raczej na wieś, zazwyczaj jest odwrotnie, ale to jest jedno z takich świąt, prawdopodobnie wręcz może takie jedyne oprócz Nowego Roku, gdzie Japończycy mają wolne i wracają do swoich domów. Jest jeszcze Golden Week, ale w Golden Week dużo osób, z tego co kojarzę, raczej nie wraca do swoich domów. Oczywiście wracają, ale nie aż tak jak w Obon. W Obon to chodzi o święto zmarłych. Zmarli często wracają do domu, więc się idzie ich przywitać i tak dalej. W każdym razie <laughs> dzisiejszy filmik jest o rozwodach. Więc jak wynika z raportu opublikowanego przez Ministerstwo Zdrowia, Pracy i Opieki Społecznej w 2022 roku, 2 lata temu, liczba zawartych małżeństw, właściwie w tym roku, wyniosła ponad 504 tysiące, a rozwodów było prawie 180 tysięcy. Czy oznacza to, że faktycznie 1/3 małżeństw w Japonii kończy się rozwodem? Na szczęście nie. Chociaż, jeśli by tak patrzeć goło na te statystyki, można by tak się wydawać, ale jak sami rozumiecie, małżeństwa bierze się w danym roku, a rozwody dotyczą małżeństw wszystkich zawartych wcześniej. I jakie to ma znaczenie? Takie, że rozwody mogą wziąć małżeństwa, które powiedzmy mają 50 lat w małżeństwie byli. Takie pary mogą brać rozwody. I co to ma za wspólnego? To, że 50 lat temu populacja na przykład była inna niż jest teraz. Więc ten wskaźnik nie jest adekwatny, ponieważ to, ile będzie rozwodów z 2022 roku, będzie świadczyło dopiero na przestrzeni lat, w zasadzie powiedzmy 100 lat do przodu. Dlatego takie czyste statystyki, ile było małżeństw, ile rozwodów, nie są najlepsze, ale są na szczęście inne, na przykład współczynnik rozwodów. Współczynnik rozwodów liczy się przez, bierze się rozwody, dzieli się przez populację i mnoży razy 1000. Chyba. I w 2019 roku Japonia miała wskaźnik 1,69. Lepiej niż Korea, Stany Zjednoczone, Francja, Niemcy i tak dalej, czyli tragedii nie ma. A co lepiej, 3 lata później, w 2020 roku Japonia ma już tylko 1,47, czyli coraz mniej tych rozwodów jest. Kolejne ciekawe statystyki. Najczęstszy wiek rozwodów to 35 do 39 lat w przypadku mężczyzn i 30 do 34 lat w przypadku kobiet. Czyli trochę jest to po prostu związane z tym, że często te pary są zrobione tak, że po prostu mężczyzna jest starszy, kobieta młodsza o te parę lat i dokładnie się to sprawdza, jeśli chodzi o te statystyki. Więc tutaj To ciężko, żeby to było jakieś takie super drastyczne. Taka ciekawostka, ponieważ powyżej 30 roku życia trzeba się pilnować i walczyć o siebie. A jak z parami międzynarodowymi? W 2020 roku było 21 tysięcy małżeństw międzynarodowych, a rozwodów, uwaga, było 11 tysięcy. I to brzmi tak, że dosłownie co drugie małżeństwo międzynarodowe Japończyka, Japonki z innym krajem, z innym obcokrajowcem kończyło się rozwodem. Jednak jak już wiemy, nie do końca jest to prawdą. Jeśli jeszcze na przykład ty drążysz dalej temat, dlaczego? Przecież to są liczby, więc to powinno się i tak w sumie gdzieś tam ostatecznie zgadzać. To taki prosty przykład COVID. Najczęstszy przykład, jeśli chodzi o japońskie statystyki, to COVID, ponieważ, no jak sobie można wyobrazić, przez 2-3 lata Japonia była totalnie zamknięta. Czy w takim razie mniej turystów było w Japonii? Nie było praktycznie żadnych turystów, nawet Japończycy, tacy jak ja z japońskimi paszportami, albo nawet jeszcze bardziej 200% Japończycy, mieli trudności, żeby wrócić do swojego kraju, jeśli by znajdowali się akurat za granicą. Więc czy było mniej obcokrajowców w Japonii przez te kilka lat? Było. Czy było mniej małżeństw międzynarodowych? Oczywiście, że było, ale te pary, które już kilka lat wcześniej zdążyły się hajtnąć, oczywiście nie miały żadnego problemu, żeby się na przykład rozwieść. Więc to niestety akurat bardzo dobrze pokazuje to, że faktycznie te statystyki trzeba patrzeć pod różnymi kątami, ponieważ może tak zdarzyć się, że jest jakaś sytuacja geopolityczna, obojętne, która ma wpływ na te po prostu wyniki. Więc jeśli chodzi o COVID, sporo to zmieniło. Teraz oczywiście już to wróciło powiedzmy do normy, ale musi czasami minąć trochę dłuższej, żeby ktoś się oświadczył i żeby był ślub. Więc póki co te statystyki zawsze będą w którąś ze stron. Tu może pojawi się nagle zupełnie coś innego i sytuacja być znowu inna. Ale wracajmy do liczb. Na przykładzie trochę mojego taty, ponieważ jest Japończykiem, moim w sumie też, ja teraz też się zaliczam do tych statystyk, mając japońskie obywatelstwo i będąc mężczyzną, z tych 21 tysięcy par, które wzięły ślub, 15 tysięcy, w sensie wzięły ślub z osobą zagraniczną, powiedzmy nie japońską, ale będę mówić to po prostu osobą zagraniczną, mając na myśli to, że nie jest po prostu obywatelem Japonii, to 15 tysięcy było właśnie ślubów Japończyków, facetów z kobietami, na przykład właśnie Polkami, tak jak to zrobił mój tata, a ja poszedłem powiedzmy w jego ślady, mam japońskie obywatelstwo, a moja żona jest Polką. Jaki ojciec, taki syn. Więc łatwą matematyką wychodzi na to, że tylko 6 tysięcy Japonek wzięło ślub z jakimś obcokrajowcem, co dla mnie jest osobiście bardzo ciekawe, ponieważ znam paradoksalnie chyba więcej Japonek niż Japończyków, którzy właśnie wzięli ślub w tą stronę. W sensie wiecie, dużo mam takich właśnie, powiedzmy, może nawet nie koleżanek, tylko gdzieś tam znajomych, znajomych, gdzie faktycznie no Japonki bardzo chciały mieć obcokrajowca za męża i im się to w końcu udało. Bardzo często gdzieś tam w Okinawie, właśnie w okolicach Kyushu, też trochę Miyazaki, ale nie do końca Miyazaki, ale generalnie w tych takich bardziej południowych miejscach, wydaje mi się, że jest czasami jeszcze taki trend wciąż poniekąd, że ktoś ze Stanów Zjednoczonych jest taki, wiecie, ma taki obraz kogoś silnego. Więc jest dużo Japonek, które na przykład właśnie chcą często mieć obcokrajowca i właśnie na południu Japonii jest to o tyle bardziej możliwe, że jest dużo baz wojskowych. Więc są Japonki, które faktycznie znam i że są Gaijin Hunter i dosłownie wielokrotnie zmieniają, bo oni czasami, ci na przykład ze Stanów, z marynarki wojennej, przylatują do Japonii na rok i wracają do Ameryki. Więc oni dosłownie przylatują, szybko się nie hajtają, ale szybko się związują właśnie z tymi Japonkami, a po roku jak muszą wracać, to te Japonki po paru miesiącach, często po prostu to widzę na przykład na Instagramie czy na innych social mediach, że nagle po paru miesiącach też jest obcokrajowiec, ale trochę z inną twarzą. Uwaga, z małżeństw zagranicznych ponad 2/3 to są małżeństwa z Chińczykami, Koreańczykami albo Filipino. To nie jest trochę jakieś zaskakujące, szczerze powiedziawszy, bo to po prostu te kraje najbliżej. Najwięcej tutaj przyjeżdża turystów, najwięcej studentów zagranicznych i tak dalej, i tak dalej, więc to jest dość naturalne. Ale co ciekawe, chociaż może o tym za chwilę. Najgorsze połączenia, jakie mogą być, które mają największe szanse, to trochę źle brzmi, które mają najmniejsze szanse na powodzenie do końca swojego życia. Uwaga, Japończyk i Filipinka. Prawie 3700 małżeństw, 2,5 tysiąca rozwodów. Proporcje to 68%. W artykule było napisane bardzo ciekawe, że często powodem, dlaczego brali rozwody Japończycy z Filipinkami, było to, że tam po prostu jest aż za mocna różnica kulturowa pod kątem rodziny. W Japonii, jeśli ktoś bierze ślub, to często na przykład jak powiedzmy Japonka bierze ślub, to po prostu przychodzi do rodziny męża. Ale i tak, już po studiach w zasadzie, już nawet często w trakcie studiów, jak Japończycy wyjeżdżają, to ten kontakt z rodziną jest naprawdę, naprawdę marny. Widzę to, jak to wygląda w mojej rodzinie, widzę to, jak wygląda u każdej rodziny mojego znajomego w Japonii. Ten kontakt z Japończykami jest naprawdę, naprawdę, no w Polsce byłby to trochę uznawany za naprawdę słaby kontakt. I najważniejszym tutaj problemem Japończyka i Filipinki jest to, że podobno Filipinki mają coś takiego, że oni jakby łączą swoje rodziny i również często pod kątem finansowym. Czyli po prostu bardzo dużo Filipinek szuka trochę powiedzmy bogatszego, zamożniejszego Japończyka, albo wiecie, po prostu stosunek zarobków w Japonii, a w Filipinach jest na tyle duży, że kończy się na tym, że Japończyk po prostu musi utrzymać calutką rodzinę swojej żony. I podobno pieniądze są niestety tutaj bardzo częstym powodem do rozwodów. I tutaj może brzmieć to zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, że Filipinka wymaga pieniędzy, albo właśnie Japończyk nie chce się dzielić pieniędzmi. Tutaj nie moja rola oceniać, tak mówią po prostu statystyki, że podobno jednym z ważniejszych powodów, głównych powodów, dlaczego te związki się rozsypują, dlaczego te małżeństwa kończą się rozwodami, jest właśnie dlatego, że po prostu Filipinki podobno trochę oczekują tego, że po prostu mężczyzna zadba o całą jej rodzinę, nie tylko o nią. Od tej pory w tym filmiku mogę troszkę inaczej wyglądać. Jak widzicie, nowa, świeża fryzura. Za mną jest miejsce, w którym się obcinałem i co ciekawe, To chyba najtańszy fryzjer ever, w jakim byłem. 1350 jenów, to jest jakieś 35 zł. Jest napisane, że obetną was w 10 minut. I faktycznie tyle to trwało. Była specjalna szafka, żeby zostawić rzeczy. Kupowało się w automacie, co było ciekawe. W automacie trzeba było zapłacić, zanieść. No dość typowe, ale jeszcze jeśli chodzi o fryzjera, rzadko się z tym spotykam. I co? No i elegancko, nie? 35 zł, akurat idealnie przed podróżą jutro. Czuję się znacznie świeższy. Kończąc, mam nadzieję, że po mnie nie widać zmęczenia. Jestem okropnie zmęczony dzisiaj, akurat był bardzo długi dzień, lot, teraz długa podróż. Kupiłem parę rzeczy, udało się kupić parę rzeczy w Uniqlo między innymi i w takich, no, na przecenach dość tanio. W każdym <laughs> razie, jeśli chodzi o drugie miejsce, najgorsze połączenie to jest Japończyk i Chinka. Stosunek 57% rozwodów do małżeństw. Oczywiście, pamiętajcie, to nie jest ten współczynnik, ale i tak mimo wszystko jest to po prostu liczba na tyle wysoka, że znajduje się na drugim miejscu. Dlaczego akurat tak? Mogłoby się wydawać, że kultura Chin na przykład miała ogromne znaczenie na kulturę Japonii. Jak najbardziej się z tym zgadzam, tak jest. Ramen, buddyzm, wszystko to zostało w zasadzie przyniesione właśnie z Chin. Mimo wszystko Japonia, Chiny, a przede wszystkim Japończycy i Chińczycy to totalnie różne osoby. Prawdopodobnie jeśli ktoś na przykład był z was w Japonii, to był w stanie jednak rozpoznać, że okej, to jest Japończyk, a to jest Chińczyk. I Chińczycy zachowują się zupełnie inaczej, ale przede wszystkim mają po prostu inne wartości. Od urodzenia mają trochę inne podejście i to jest naprawdę odczuwalne. Na trzecim miejscu najgorsze połączenie to, uwaga, Japonka i Chińczyk, czyli odwrotnie. Po prostu Japończycy nie dogadują się z Chińczykami, mimo że próbują, mimo że biorą śluby. I tutaj jest 51% stosunek rozwodów do małżeństw. No i cóż można o tym powiedzieć? Tutaj podobno, jak przeczytałem w artykułach, problemem jest to, że Japonka często czuje się po prostu, czuje za dużą presję ze strony rodziny męża Chińczyka. I rodziny są zupełnie inaczej. Podejście rodzin w Japonii, w Chinach totalnie coś innego. Chińczycy bardzo często na przykład chociażby do Japonii przylatują całymi rodzinami, gdzie w Japonii nie. Japończycy bardzo często podróżują, albo na przykład starsze osoby podróżują ze starszymi osobami, z takimi zorganizowanymi grupami, a małżeństwa z małżeństwami, z dziećmi, tylko tyle. Nie ma tak, że generacje na przykład, już nie ma czegoś takiego, kiedy jeszcze do niedawna było trochę coś takiego, że generacje mieszkały razem, teraz raczej nie i tak jak już wspomniałem wcześniej. No, jeśli chodzi o tą relację z rodziną, to jest zupełnie coś innego w Chinach. Bardzo często te rodziny się trzymają blisko siebie i bardzo często faktycznie są innego typu presje, jeśli chodzi o rodzinę, ponieważ w japońskich rodzinach też poniekąd są oczekiwania, zwłaszcza jeśli ktoś jest pierwszy, urodził się pierwszy syn na przykład, To wciąż niektóre tradycyjne rodziny wymagają tego, że przejmiesz na przykład firmę po swoim ojcu. Przejdźmy teraz do tych par, które najlepiej sobie radzą. Na pierwszym miejscu z Koreańczykami. I tak, podobno z Koreańczykami naprawdę niektórzy Japończycy są w stanie się dogadać, dlatego że aż ta kultura nie jest aż taka totalnie inna. Mimo wszystko na pewno jak oglądaliście filmik z Wiolą, którą jeszcze raz serdecznie pozdrawiam, ona też powiedziała, że na pewno bliżej Koreańczykowi jest do Japończyka niż do Chińczyka. Ale Japończycy i Koreańczycy podobno stanowią bardzo często dobre związki. Między innymi właśnie dlatego, że jeśli chodzi o różnice kulturowe, prawdopodobnie patrząc na resztę świata jest jedna z mniejszych. Chociaż wydaje mi się, że Japończycy naprawdę mają pełno dużo wspólnego z Polakami. Na drugim miejscu, uwaga, bo to jest bardzo ciekawe, Anglia. Japończycy, jeśli chodzi o Igirisu, to dogadują się na drugim miejscu najlepiej, jeśli chodzi o te małżeństwa. To jest bardzo ciekawe, a na trzecim jest USA. Jeśli chodzi o to, dlaczego, wydaje mi się, że często jeśli są pary, takie wiecie, właśnie Japończyk, Koreanka na przykład, to są mimo wszystko takie trochę założenia pary tradycyjnych, wiecie, takich azjatyckich. Nie wrzucam wszystkich do jednego wora, ale mimo wszystko na pewno bardziej jest to takie powiązane z tutejszą kulturą, taką ogólną azjatycką, niż właśnie takie totalne, wiecie, Japończyk z kimś ze Stanów albo z kimś z Anglii. I dlatego wydaje mi się, że oni się też równie dobrze dogadują, ponieważ Japończycy, którzy są na przykład, oczywiście bardzo, bardzo często to wychodzi przypadkowo, ale nie zawsze, ponieważ są dosłownie tacy ludzie, którzy nie chcą się hajtać z Japończykami, czyli na przykład Japonka z Japończykiem i na odwrót. I szukają czegoś zagranicznego, ponieważ uważają, że często na przykład właśnie w Stanach czy w Europie kobiety na przykład czują się często lepiej traktowane niż jak je traktują Japończycy, w sensie mężczyźni. Lady First bardzo często o tym wspominają. Czy tak jest do końca? Oczywiście wszystko zależy od osoby, więc tutaj ciężko to wrzucić wszystko do jednego wora. Każdy może mieć różne doświadczenie, takie kobiety, tacy mężczyźni również mogą mieć swoje doświadczenia i dlatego wydaje mi się, że takie osoby są bardzo charakterystyczne i często nawet wyjeżdżają za granicę. Wydaje mi się, że dlatego też po prostu się dobrze dogadują, ponieważ już wchłonęli w tą inną kulturę. Jak Japończycy radzą sobie z Polakami? Tutaj uwaga, niestety, ciężko jeśli chodzi o statystyki oczywiście, ponieważ no nie masz takich statystyk dokładnych z każdego kraju, ponieważ małżeństw polsko-japońskich jest oczywiście stosunkowo znacznie mniej niż takich par japońsko, powiedzmy, nie wiem, chińskich, ale dokopałem się różnych innych danych. W artykule znalazłem, że rozwody z Polakami są porównywalne do tych z UK, czyli jedno z najlepszych krajów do współżycia. Jeśli tak to w ogóle mogę powiedzieć. I uwaga, rozwody par japońsko-polskich są statystycznie mniejsze niż japońsko-japońskich. Tak, udało się to osiągnąć. Bardzo ciekawe, ponieważ wydawać by się mogło, że mimo wszystko każdy dogaduje się najlepiej ze sobą, a tutaj wychodzi na to, że Japończycy z Polakami dogadują się lepiej niż z samymi sobą. Bardzo ciekawe dane. Dzięki za obejrzenie. Link do Saily, przypominam, zostawiam w opisie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.